Niepokojące wieści dochodzą do nas z Egiptu. Czarnorynkowy kurs funta egipskiego po prostu oszalał. Mamy wojnę za wschodnią granicą. Myślimy często o hiperinflacjach, o historii Republiki Weimarskiej, o płatnościach w złocie, w srebrze, o tym, ile są warte kruszce w danym momencie, kiedy naokoło panuje niesamowicie duży kryzys, a okazuje się, że mamy bardzo podobną sytuację teraz w Egipcie. Czarnorynkowy kurs zmienił się po prostu niesamowicie w stosunku do tego, co było chociażby dwa lata temu. Na portalu Hurghada dwadzieścia cztery znalazła się niedawno analiza. Nie wiem, dlaczego w sumie została zdjęta, nie ma jej już tam, ale z tego, co można było tam przeczytać u źródeł, to od początku tego roku waluta na czarnym rynku straciła blisko dwadzieścia procent, a oficjalny kurs ani drgnie. Pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku za jednego dolara można było dostać na czarnym rynku w Kairze pięćdziesiąt dwa funty egipskie. Sytuacja z dnia na dzień zmieniła się dram-, diametralnie. Tylko dziewiętnastego stycznia w ciągu kilku godzin egipska f-, waluta straciła na wartości ponad pięć procent. Jeden dolar to już ponad sześćdziesiąt pięć funtów egipskich na czarnym rynku, jeżeli mówimy o końcu lutego. Handel walutą jest generalnie zakazany. Oficjalny kurs wynosi około trzydzieści jeden funtów za jednego dolara i w zasadzie nie zmienia się od kilkudziesięciu miesięcy. Centralny Bank Egiptu w ogóle nie reaguje, nie zauważa działalności, lekceważąc czarny rynek. Ponadto handel walutami wymienialnymi grozi konfiskatą gotówki oraz więzieniem. Kary dotyczą także turystów, którzy sprzedają tak zwanym konikom obcą walutę. Na egipskim rynku walutowym, tym nielegalnym, panuje ogromna dysproporcja cen. To Kair i Aleksandria na-, narzucają czarnorynkowe ceny walut, ale w tych miastach jest duży popyt, a mniejsza podaż. Krótko mówiąc, więcej jest chętnych na kupno niż sprzedających waluty, stąd bardzo wysoka cena. Zupełnie inaczej sytuacja wygląda na przykład w Hurghadzie. Tam za sprawą dużej liczby turystów dostęp do walut wymienialnych jest ogromny, a i kupujących nie brakuje. Dlatego czarnorynkowa cena dolara amerykańskiego w Hurghadzie waha się obecnie w granicach pięćdziesiąt cztery do pięćdziesiąt siedem funtów egipskich i jest dużo niższa niż na przykład w Kairze czy Aleksandrii. E, taksówkarze czy sprzedawcy uliczni również mają inne, o wiele wyższe ceny. A jak informują właściciele lokalnych biur turystycznych, Bardzo często dochodzi z tego powodu do nieporozumień w sprawie cen za konkretną usługę czy towar, czyli jest tam dosyć spory chaos. Gdy przejazd taksówką ma kosztować pięć dolarów, to turysta przelicza je po oficjalnym kursie, czyli po trzydzieści jeden funtów egipskich i wychodzi na to, że musi zapłacić sto pięćdziesiąt pięć funtów. Zgadza się, wsiada i jedzie. Tymczasem koszt przejazdu według taksówkarza to dwieście dwadzieścia pięć funtów, bo przeliczył, że jeden dolar to minimum czterdzieści pięć funtów. Podobnie jest z krótkimi wycieczkami lub drobnymi zakupami na straganach. Niestety, czy się to komuś podoba, czy nie, dziś w Egipcie prowadzący działalność gospodarczą nie operują oficjalnym kursem egipskiego funta. Przelicznik walutowy, w szczególności w miastach turystycznych, opiera się tylko i wyłącznie na kursie czarnorynkowym, czyli ta cała sytuacja przypomina, e, jakiś późny P R L. Co to, co zatem zrobić w Egipcie, by nie tracić niepotrzebnie pieniędzy i uniknąć nieporozumień? Rozwiązanie jest bardzo proste. Turyści jadący do Egiptu powinni postępować tak, jak na początku dwudziestego pierwszego wieku, czyli po prostu muszą mieć ze sobą waluty wymienialne, najlepiej dolary amerykańskie w małych nominałach jeden, pięć, dziesięć i dwadzieścia. Egipcjanie dolara i euro traktują w zasadzie tak samo, przeliczają te waluty w stosunku jeden do jeden. jeden euro to około siedemdziesięciu funtów, a skoro dolar to sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt siedem, więc różnice nie są zbyt duże. Korzystanie z kart kredytowych jest także nieopłacalne. W bankomatach za jednego dolara dostaniemy tylko trzydzieści jeden funtów egipskich i dodatkowo zapłacimy także za przewalutowanie. Jadąc na wypoczynek do Egiptu, zabierajmy ze sobą dolary w gotówce. Karty kredytowe trzymajmy tylko na wszelki wypadek. Nie korzystajmy z bankomatów. To takie wiadomości, jeżeli chodzi o turystykę w Egipcie, ale skąd to się wzięło? Skąd ten cały kryzys powstał? Doskonała analiza na portalu bankier kropka p l, ale chciałbym również zwrócić bardzo ciekawą e, uwagę na bardzo ciekawą sprawę odnośnie srebra. Srebro w Egipcie w tym momencie staje się e, złotem, mianowicie Egipcjanki w ramach zaręczyn tradycyjnie otrzymywały złotą biżuterię, ale teraz coraz częściej, dlatego że złoto bardzo podrożało, muszą zadowolić się srebrem. Królewski metal cenowo znalazł się poza zasięgiem wielu Egipcjan, czyli to, co się mówi, że w Polsce o tym, że złoto jest już niesamowicie drogie, że ma swoje A T H, że nie opłaca się już go kupować. Otóż, proszę Państwa, w Egipcie teraz złoto jest naprawdę drogie w stosunku do miesięcznej wypłaty. Skoro mm, Tak drogi jest dolar, to licząc po oficjalnym, czyli po tym mocno zaniżonym kursie dolara, uncja złota w tej chwili kosztuje obecnie prawie sześćdziesiąt trzy tysiące funtów egipskich. To jest przeszło dwukrotnie więcej niż jeszcze dwa lata temu. Jubilerzy wypowiadają się w Egipcie w ten sposób, że pod, pod koniec kwietnia jeden gram dwudziestojednokaratowego złota, czyli tego trochę mniej cennego złota jubilerskiego, kosztował trzy tysiące osiemset siedemdziesiąt pięć funtów egipskich i był o sto dwadzieścia procent droższy niż rok wcześniej. I to podaje Federacja Egipskich Izb Gospodarczych. Licząc po oficjalnym kursie, to jest prawie sto dwadzieścia sześć dolarów, czyli niewiele mniej niż miesięczna pensja w kraju, w którym blisko sześćdziesiąt procent populacji żyje poniżej granicy ubóstwa. I e, tak jak pojawiają się właśnie komentarze o tym, że złoto to jest przeżytek, e, relikt przeszłości, że srebro jest nikomu niepotrzebne i zajmuje tylko e, miejsce, to najnowsze mm, doniesienia z Egiptu zadają tym twierdzeniom kłam. Otóż złoto i srebro mają się bardzo dobrze i są, są o wiele więcej warte w stosunku do papierowej waluty, która, była, która nieustannie traci na wartości. Egipt to kraj zamieszkały przez blisko sto sześć milionów ludzi, znalazł się na skraju bankructwa. Katalizatorem, czyli tym właśnie, co powoduje te wszystkie zawirowania i, i co powoduje te egipskie tarapaty, to wojna Hamasu z Izraelem, ale jeżeli chodzi o te prawdziwe źródła kryzysu, to one są pochodną wieloletniego nieudolnego zarządzania finansami państwa i takim symbolem upadku to jest właśnie ta waluta. Uniwersalnym sygnałem zapaści finansów tego kraju jest upadek waluty. Pod tym względem właśnie sytuacja w Egipcie przypomina to, co działo się w wielu krajach wschodniego bloku w Europie czterdzieści pięćdziesiąt lat temu. Czarny rynek kwitnie. Były dwie dewaluacje wiosną dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Dolar oficjalnie kosztował piętnaście i pół funta egipskiego, zaś dekadę temu był, był po siedem funtów egipskich. Jeżeli popatrzymy na bezpośrednią wymianę do polskiej złotówki, to chociażby rok, półtora roku temu jedna złotówka pozwalała na zakup czterech takich funtów, a dzisiaj już siedmiu.
Zatem nawet kursy oficjalne jednoznacznie wskazują, że egipski środek płatniczy w średnim i dłuższym terminie ma wartość zbliżoną do makulatury. Oficjalna inflacja w Egipcie sięga niemal trzydziestu procent. Jesienią tamtego roku trzydzieści osiem procent. Przy stopach procentowych w banku centralnym na poziomie dwadzieścia jeden i siedemdziesiąt pięć setnych procenta. W wypłacalność egipskiego państwa wątpią zagraniczni inwestorzy, o czym świadczy skokowy wzrost rentowności obligacji skarbowych. Wszystkie przykre, te, te przykre wydarzenia są konsekwencjami ludzkiego działania i tak właśnie jest w przypadku Egiptu. Statystyki finansów publicznych nie kłamią. W dwudziestym pierwszym wieku najlepszy wynik finansowy egipskiego państwa to sześć i jedna dziesiąta procenta P K B, deficyt, deficytu budżetowego. Nie należały do rzadkości lata, gdy ten minus to było dziesięć procent krajowego, dziesięć procent produktu krajowego brutto. Na dłuższą metę to są wartości nie do utrzymania. W poprzednim roku fiskalnym Egipt wydał o prawie pół biliona funtów egipskich więcej niż wyniosły dochody. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Egipt potrzebuje pożyczyć czterdzieści dwa miliardy dolarów, aby zrefinansować zapadające w tym roku zadłużenie wobec zagranicznych wierzycieli. Międzynarodowy Fundusz Walutowy mówi, że w ciągu kolejnych czterdziestu sześciu miesięcy Egiptowi zabraknie siedemnaście miliardów dolarów. Już wcześniej nie najlepsza sytuacja finansowa Egiptu znacznie pogorszyła się jesienią, gdy doszło do wojny w strefie Gazy. Konflikt uderzył w gospodarkę Egiptu. Po pierwsze, pojawiły się koszty związane z przyjęciem palestyńskich uchodźców. Po drugie, wojna dotknęła biznes turystyczny, który w poprzednim roku budżetowym, czyli dwa tysiące dwudziestego drugiego na dwudziesty trzeci, przyniósł krajowi ponad trzynaście miliardów dolarów dochodu. Decydujące jednak było uderzenie w statki żeglujące przez Morze Czerwone w wykonaniu jemeńskiej milicji Huti i w rezultacie tego ruch na kanale Sueskim zmalał o czterdzieści do pięćdziesięciu procent i o tyle samo spadły przychody egipskiego rządu, który jest właścicielem kanału. W styczniu armatorzy z-, zostawili czterysta dwadzieścia osiem milionów dolarów, e, wobec ośmiuset czterech miliardów w styczniu roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. W poprzednim roku fiskalnym wpływy z opłat za przepłynięcie, e, kanału Sueskiego sięgnęły rekordowych dziewięć i pół miliarda dolarów, co stanowiło niebagatelne źródło dewiz dla egipskich władz. Ostatni problem rządzący Egiptem, e, wojskowi sprawili sobie sami. Chodzi o to, że obok turystyki i kanału Sueskiego jednym z głównych dóbr eksportowych kraju są Egipcjanie. Emigranci w zeszłym roku wysłali do swoich, e, ze swoich rodzin, e, W jedną i w drugą stronę transfery na około dwadzieścia dwa miliardy dolarów. Było to o prawie dziesięć miliardów dolarów mniej niż rok wcześniej. Egipcjanie wstrzymywali się z transferem twardej waluty, ponieważ nie mogli być pewni, czy rząd nie zdecyduje się na kolejną dewaluację funta. W takim scenariuszu ci, którzy wysłaliby euro czy dolara przed, e, efektywnie straciliby kilkadziesiąt procent siły nabywczej. Do tego dochodzi jeszcze obniżenie ratingów kredytowych Egiptu z B do B minus. W październiku na taki sam krok oprócz agencji Fitch zdecydowała się S and P. Kurek z dolarami zakręcił Egiptowi również Międzynarodowy Fundusz Walutowy, wynegocjowane jeszcze w grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wsparcie finansowe w wysokości trzech miliardów dolarów zostało wstrzymane po tym, jak władze Egiptu odmówiły przejścia na płynny kurs walutowy oraz prywatyzacji aktywów państwowych. Jak zwykle na błędach władz najmocniej cierpią zwykli Egipcjanie. Od marca prezydent Abdel Fattah al-Sisi wspaniałomyślnie podnosi płacę minimalną o pięćdziesiąt procent do poziomu sześciu tysięcy funtów egipskich. To równowartość około stu dziewięćdziesięciu czterech dolarów po kursie oficjalnym i niespełna sto dolarów po kursie rynkowym. Podwyżki mają, e, otrzymać także pracownicy budżetówki. Nie zmienia to faktu, że siła nabywcza Egipcjan nadal będzie malała, ponieważ koszty życia rosną za sprawą podwyżek cen urzędowych, na przykład energii elektrycznej, usług telekomunikacyjnych czy biletów, e, wprowadzanych przez rząd w celu łatania dziury budżetowej. Tak właśnie zły stan finansów państwa rujnuje portfele obywateli. E, dlatego po raz kolejny jest to przykład na to, że złoto i srebro zawsze się obronią. E, posiadając kruszec przy sobie lub w dobrze znanym nam miejscu, możemy polegać na tym, że mamy twardy pieniądz właśnie w naszym zasięgu, że możemy się nim posiłkować w każdej chwili. No i będziemy przyglądać się sytuacji Egiptu. I jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju inflacje na świecie, to one ciągle istnieją, krachy i kryzysy. Nic nie przeminęło z wiatrem, tak jak niektórzy mówią o kryptowalutach, które mają być lekarstwem na całe zło, które mają być płatnościami właśnie pozwalającymi na wymianę na ulicy. No nic takiego się nie dzieje.
Kryptowaluty są na rynku jak żetony w kasynie, to powtarzam po raz kolejny, one mają swoje zastosowanie, ale daleko im do obrazu przedstawionego przez wielu ludzi zainteresowanych spekulacją w stylu elektronicznym. To nie ma nic absolutnie wspólnego z nabywaniem towarów gdzieś tam na ulicy e, lub e, właśnie posługiwaniem się metalem szlachetnym w sposób do tego, e, jaki jest metalowi właśnie należny, właściwy od samego początku. Pozdrawiam i do kolejnego odcinka. Będziemy śledzić sytuację na świecie, jeżeli chodzi właśnie o upadek waluty. Jeszcze przypominam, że średnia, średnia życia waluty to od dwudziestu siedmiu do trzydziestu lat. Dolar przez kilka dekad stracił ponad dziewięćdziesiąt procent swojej wartości nabywczej, dlatego warto się zastanowić, czy nie kupić złota, które wcale nie jest wbrew pozorom w Polsce drogie, ponieważ te kilka gramów ciągle każdy może sobie kupić, jakąś tam ćwierć uncji. Jedna uncja nawet w tej cenie, która jest teraz, to jest kwestia kilku wypłat, a nie kilkunastu, kilkudziesięciu e, lub taka sytuacja, która ma miejsce właśnie tak jak teraz w Egipcie, że e, kiedyś złoto, które było prezentem, teraz e, jednak to nastawienie przechyla się w stronę srebra jako czegoś bardziej dostępnego. I co za tym idzie, cena srebra również podskoczyła, jeżeli chodzi o uncję, w te cztery, ostatnie cztery pięć lat około dwa i pół, trzy razy ta cena w Egipcie poszła do góry. Także jeżeli chodzi o cenę giełdową, to jest jedna sprawa i to, co zawsze powtarzam, że cena giełdowa jest oderwana zupełnie od ceny fizycznego metalu na rynku, a do tego dochodzą jeszcze lokalne zawirowania w ramach jednego kraju, czyli rozpatrując kruszec, właśnie patrzymy na ten kraj, który nas interesuje, oprócz tego e, takiego większego obrazu, patrząc z szerszej perspektywy na całe spektrum wydarzeń na świecie. E, do kolejnego odcinka. Pozdrawiam, cześć.